Cześć, to ja Kacper z kanału Chomik i ja. Dzisiaj temat, czy warto kupić kulę chomikowi. Taka kula to jest tani koszt, bo najtańszą taką kulę jak Harry ma, to kupicie za 7,90. No coś takiego. Zależy w jakim zoologicznym. To jest fajne, szczególnie na noc, jak nie chcecie, żeby chomik bardzo hałasował w nocy, to można właśnie takie coś kupić i go wymęczyć jeszcze przed snem, tak na 7 minut go do tego wsadzić, to potem będzie, jak już to będzie tak o 24 hałasował, kiedy normalnie człowiek będzie już spał. No, tu mało jest do mówienia, no chomik fajnie się w tym biega. To wam, nie, poczekaj, nie wrzucałem wam tego, to kiedyś nagram i wam wrzucę jeszcze. No, to było tyle na taką krótki ten, czy warto? Tak, warto. No i potem wrzucę wam jeszcze na przykład za parę dni, jak Harry biega w tym.